Witam was w kolejnym odcinku Gram League of Legends. Dzisiaj gramy Arama. Tak jest. Na nowej mapie jesteśmy Teemo. Się sklokujemy może. Shaco pod AP. Shaco pod wszystko chyba. Pod AP jest dobry na tą mapę, naprawdę. Pięknie.
Pojawiły się stwory. Pierwsza krew.
Zarąbanie. To było takie łatwe. Ała. Potrzebuję więcej attack speedu. I coś, żeby się wyleczyć, bo te potki to mi nie starczają. Cóż. To będzie full AP Teemo praktycznie. Attack speed AP. Ojej, ładnie to zrobiłem. Tak mało uderzył jej? Ten Gragas? A, bo on kielich kupił. Właściwie nie takie złe. Ja kupiłem dużo regeneracji. Nie pomyślałem za to o regeneracji życia, ale trudno już. Ale napierdzielają.
Sojusznik pokonany.
Haha! Trucizna.
Udało ci się zabić wroga.
Ale napierdzielam tym Teemo. Straszne to jest, nie? No patrzcie. No, stunuj, stunuj. Napierdzielamy ładnie. Ajej, o wziąłem. Będę chyba... Będę maksował, cóż. Tak dużo bije. Cioty. Właściwie mogę spamić tym... A, mogłem Q. Dobra, mogłem Q, bo... Mam tą regenerację w sumie. Wow, ja tu last hituję jedyny. Dobra, to na piątym Q ulepszę. A na szóstym to już będę... Wow. Sypał tym pułapką. Ale ona napierdziela, wymaksowała chyba tego skilla. Bo to on tak bazowo to raczej nie bije dużo.
Przeciwnik pokonany.
Znaczy, bazowo właśnie bije dużo, ale...
Sojusznik pokonany.
Dopiero jak się coś tam doda do niego. Dobra, to mi wyszło. Chociaż mógłby mnie ten tower nie walnąć. To było ciekawe. Ciekawe, to było dobre w ogóle.
Oni w ogóle nas nie harrasują, ty. Czego ja tylko harrasiuję? Bo to jest ważne. Ktoś mi napisał na GG. No, skocz tu Tristana. Skocz, skocz. Bullshit, prawie mi nic nie uderzyła. O, super. Dobra, może tej potki użyję. I want to die. I need it. Items, items. Ja pierdzielę, jak on nawarza. Pizga, a nie naparza już. Moje życie. Na Q i Basic. Muszę przewalić komuś Q i Basiciem. To jest podstawa Teemo. Muszę mieć atak speeda też. No i to mi się podoba. A, ona mi prawie nic nie uderzyła. Haha, szmato. Ale dostał. To było dobre. Raz szósty. Rzucaj, rzucaj, yeah. Haha. Kurde, kurde. Haha, a kurde. No i mnie zabiła. Trudno. Atak speed. AP. Atak speed. Nasza rozłożymy chyba, co?
Przeciwnik pokonany.
Poczekam na jeszcze jedną potkę.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
No i idziemy.
Sojusznik pokonany.
Ale będę piskał. Ojej, no. Szako, szako, srako, szako. I temsyko. Full AP? Chyba tak. Się rozmyślał. 300. Spoko. Właściwie. Jebła go. To będą dobre grzyby. Myślę.
Szlag by was trafił. I ten wasz cholerny damage. No i z czego ja mam się wyleczyć? Zaraz zginę, ja pierdzielę. Ale chyba w grzyba wleźli. Kassadin czeka. Jeszcze jednego sobie. A! No co ja mam zrobić? No ładnie. AP Sion, nie zauważyłem. Szlak. Jej, poczekam na tego golda, bo chcę kupić za ząb. Jaka Trista, człowieku. Lux nas przecięła na pół. No i potka jedna. Przegramy to. A ładnie. Trista go zabije.
Pokonany. Dwa trupy na koncie wroga.
Omyg. Do dupy. Ja pierdzielę. No patrzcie na tą Tristę, no. Wreszcie. Cieszę się. Trzy potki. Oj, Teemo może na jeden na jeden jest dobry, ale już nie na...
Przeciwnik pokonany.
Puls moc. To jest ten puls moc.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Lolololo, bierz. Szromusz. Szromusz. Mushroom. Ja pierdzielę. Ładnie, duży damage. Aż ma to, weszłaś w to. Pięknie! Ładnie te Q wali ich. To jest ten damage, którego szukałem. Oj, chyba nie walnę tej. Haha! A zawsze coś. No nie, no znowu dostałem. Nie lubię dostawać z tego dziadostwa. A jebnę. Tam jeszcze jedna jest mina. Spokojnie. O ty! Szmato. To było za mojego grzyba. Piece of shit Lux. Weźcie ją, zróbcie coś z nią. Walking piece of shit Lux. A jebnę.
Dwa trupy. Przeciwnik pokonany.
Bierz. Odrabiamy. Ładna ta mapa jest, nie? No wejdź, wejdź. Trist się dopiero zrespiła. A, już jest tutaj. O, super. No tu może ładną pętę jebnąć. Kurde, jak ona napierdziela równo.
Koniec serii.
Nie rzuciłem. Zginie pewnie. Bierz tam tą podeczkę.
Ach, ładnie. Dobrze się odsunąłem, jak on tego stuna jebnął. Ah, catch this shit. Tutaj by się jeszcze przydał grzybek. Pacynka jeszcze, ale dobra. O, już jej nie ma, szkoda. Ach! Szlak!
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Ciota!
Kontrtrupy. Dwa trupy. Unicestwienie.
Bierzmy to.
Drużyna zniszczyła wieżę.
O tak. Ciota. Jeps.
Koniec serii.
Ha, jełem z Q. Ale tak przeżyła.
Sojusznik pokonany.
No trudno, no trudno.
Spustoszenie. Dwa trupy.
Wszedł Kassadin. Po wszystkim. Jest taki shit. No w ogóle nie. <laughs> Aha, ten Gragas. Nie mam jak potek kupić niestety. Ej, jeszcze są jakieś tu moje grzyby. Są. Dobra wymiana? Chyba. Ale będę napierdzielał, patrzcie na to. Wow. Cały rabadan i po wszystkim, no patrzcie. 127 dodatkowo. Jeszcze co sekundę tam dostają. 60, ja pierdzielę. Opetimo, opeti, a mogę tutaj postawić. Opetimo. Jeszcze tutaj taki taktyczny. Oj, oj, oj.
Sojusznik pokonany.
Ła!
Koniec serii. Dwa trupy na koncie wroga.
Napierdziela równo.
Ahaha!
Zostałeś pokonany.
To było mocne. Co to za obrażenia są w ogóle? Kto tworzył te obrażenia w tej grze? Kurde. Skasowali mnie po prostu. O, to było ładne. Coś pod survi by się przydało. Jeps. Haha. Jump. Dum, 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 dum. O.
Pokonany.
A. Ciekawe. Coś jakieś AD by się przydało chyba. Bo widzę, że rezysty chyba mają. Pewnie, że mają. To ja w ciul. Każdy prawie ma resist. Chociaż armora też trochę złożyli. Ta Tristana jest bez niczego, tylko życie ma. Tylko tak pada. To już nawet na naszej postawie. Na zaś. Ho! Szrom. O. Jebut. No patrz, no same stuny, no. No Tristanę! Dobrze. Biegnijcie, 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 biegnijcie. Dobra, mamy... No ad. Kassadin życia nie ma. No trudno. To można zrobić, to można zrobić. Ajajajajaj. Potka, potka. Albo Shaco, no właśnie. Dobrze. No kurde, oni są tak na low, ten Gragas prawie nie bije. Ładnie. No jak ten Sion tylko tutaj wejdzie w tą potkę. Taric go będzie leżył, już ma to Taric. Zajumać go trzeba.
My towera mamy jeszcze, co? Tak, to my to wygrywamy. A, Tristana się zaraz bije. Ja pierdzielę. Łe, tarcza mi nie pomogła. Za dużo obszarowy damage ma. Zabiją go, zabiją ją. Pięknie. Panowie, pięknie, pięknie. O, to też było piękne. O ja, o jest. Perfekcja, perfekto, brawo. To muszę mieć. Must have. Trochę survi. A jednak jeszcze będę tych grzybów więcej bił. No i podstawowy atak też będzie przecież im tam ten procentowy bił.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ojej. Nieładnie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Też nieładnie. A tam jest grzyb. Haha. Ach! Potato, don't die. Ja to słyszałem.
Wróg się
Jestem i sieję Mordor.
Koniec serii.
To było głupie. To było tak głupie.
Dwa trupy.
Trzy trupy. Ale to on zrobił.
Koniec serii. Udało ci się zabić wroga.
Teemo Omg. Co? Wybacz, skupiam się na mówieniu. Za bardzo się chyba skupiam na mówieniu. Niestety. Nagrywam to. Nie ma. Ciota. 2, 4, 6, 5. 2465. For Freljord. No ktoś się tu wczuł. Wejdzie w to pewnie ten pierdzielony Taric. O ty dziad. Oj, to było słabe. Ona ma już tom. Ona tu jest. Gribek dobry. Gribek. Grzybek. Tristana. No pewnie, że Tristana. Ona tak napierdziela. To się w pole nie mieści, że ona tak napierdziela. Grzybek. To mi wyszło.
Sojusznik pokonany.
Srako Szako zginął.
To jebło. Tu jeszcze jebnę. No kurde! You want the fort. No i ta szmata teraz ten. Nie można do niej dojść w ogóle, no. No patrz. Zajomałem! Ciota. Ciota. Wiem, że zginąłem, ale co ja zrobiłem? Takie misy sypała, że ja pierdzielę. Też było ładne. Zabijesz go. Pewnie, że go zabijesz. Jeszcze Taric wszedł. No patrzcie na tego Tarika. <laughs> Czemu ja nie mogę dalej? O, co ten Shaco robi? Dobra. Nie mam pytań. On tak by mógł ją zabić szybko. A! Dodge. Za wolno, Alice. Co ty robisz w ogóle? O kurde, ale ją...
Sojusznik pokonany. Dwa trupy na koncie wroga. Cztery trupy na koncie wroga.
Kassadin?
Zniszczono twoją wieżę.
Do dupy z tym Kassadinem. O matko. No nie leczę się w ogóle, jakim to bije ten głupi damage.
Zniszczono twoją wieżę.
Muszę kupić tego. To. I nawet to.
Zniszczono twój inhibitor.
Przyda mi się trochę. Damage. Ale armor, no patrz, nic mu nie zeszło chyba.
Przeciwnik jest nie do
Tą Trista mogę zabić na jedno combo. Ja pierdziel. AP. AP, OP. Jeps. Wrócił Kassadin, mamy szansę. A gdzie jest Shaco? Shaco zginął? Shaco zginął. Zginął! Za nas! Za naszych braci. Jeb. Kurde, no nie! Minion. Minion mnie zablokował i uderzył. Nice. Ale ich A nie trafiło dobrze. Wydłuża się ta rozgrywka strasznie. Jest! Pięknie, grzyb!
Koniec serii. Sojusznik pokonany.
Pięknie.
Przeciwnik pokonany.
Coś zrobił. W życiu nie, gdzie? No kurde! Omyg. Shakonunu idiots. Będzie długo gra. Jezu, jak ten Sion, nie wytrzymam. On tak napieprza. A się teraz leczę też, no tak. Widzę właśnie, że trochę się leczy. Z tego magicznego. Ludzie! Jeszcze jakbyście uniki robili. O kurde!
No tak myślałem. No i Tristana i po wszystkim, patrzcie. Zabili Tristana.
Dwa trupy na koncie wroga.
Gówno to nam da.
Przeciwnik pokonany.
Tu już jest grzybek. Ale wątpię, że im tyle życia tym grzybem stracę, ile on... Nie. Oj, nawet nie wejdą w niego. <laughs> No nie. Gragas, cofnij się troszeczkę. No nie. O, Lux. No kurde, Lux. Do dupy z tym grzybem. Dupę sobie wsadźcie tego grzyba. GGWP.
Zniszczono twoją wieżę.
A, szmato. Nadchodzę. Do zobaczenia, cześć.